Drodzy bracia i siostry, dziś na tę piętnastą niedzielę zwykłą w środku lipca otrzymujemy wspaniałe, cudowne Słowo Boże, pełne gorąca, gorliwości, pełne tego, co wypełnia nasze serca. Mówi to słowo już w pierwszym czytaniu ze Starego Testamentu. Słowo to jest bardzo blisko Ciebie, w Twoich ustach, w Twoim sercu, abyś je mógł wypełnić. O, o jakie słowo chodzi? Co jest najważniejsze? Co jest najgłębiej w naszym sercu? Dorośli mają z tym spory problem. Ale żeby się dowiedzieć, co jest w naszym sercu, trzeba byłoby najpierw zapytać dzieci, bo one z tym problemu nie mają. To, czego najbardziej pragnie ich serce i nasze serce. Ja wczoraj, odprawiając Eucharystię w małej wspólnocie, gdzie było sporo dzieci, właśnie o to je pytałem. I odpowiedź dzieci jest jednoznaczna. Czego chcą? Żeby były kochane. I czego chcą od siebie też w kierunku własnych rodziców zwłaszcza? Kochać. Kochać mamę, kochać tatusia. To jest to najgłębsze pragnienie. To jest to, co jest bardzo blisko nas, co jest w ustach naszych. Mam nadzieję, że często mówicie swoim bliskim, swoim dzieciom, swoim żonom, swoim mężom, że ich kochacie. To bardzo ważne, bo tego potrzebują. Nie można zakładać, że to widzą i że to rozumieją, bo ten komunikat jest dla nas nie tylko potrzebny, jest wręcz konieczny, bo to stanowi o sensie naszego życia. Widzimy też i w drugim czytaniu tę miłość Boga, miłość, która objawia się w Trójcy Przenajświętszej. Pisze święty Paweł, że wszystko przez Niego, to znaczy przez Chrystusa i dla Niego zostało stworzone. Bóg, Ojciec Stwórca, wszystko stwarza przez swojego Syna, Jezusa Chrystusa. I stwarza to dla Niego. To jest wyraz prawdziwej miłości. Dla. Moje życie jest dla Ciebie. Jak zresztą śpiewa się to w piosenkach ludowych. Dla Ciebie ja żyję. Właśnie.
Bóg Ojciec daje wszystko Synowi, stwarza to dla Niego, a Syn w swojej miłości oddaje to, zwraca to Ojcu. Ta wymiana, życie dla siebie. Kto tego tak naprawdę nie pragnie? Życie jeden dla drugiego. Nie, żeby się, żeby być jasnym, nie dla siebie. Nieszczęście grzechu polega na tym, że człowiek właśnie chce żyć dla siebie, nie dla drugiego. I ta Ewangelia cudowna, która zaczyna się od słów nie najlepiej przetłumaczonych na język polski. Pewien uczony w piśmie chce wystawić Jezusa na próbę i pyta go: nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Gdybyśmy wzięli tekst oryginalny, czy tłumaczenia najstarsze na język polski, zobaczylibyśmy, że tam nie ma mowy o tym, iż ma się osiągnąć życie wieczne. Życie wieczne to nie jest żadne osiągnięcie. To nie jest jakaś zdobycz, którą dzięki pracy, wysiłkowi, treningom się zdobywa, uzyskuje. Tak jak to nasza wybitna tenisistka wczoraj osiągnęła wielkie wyróżnienie, zdobyła tytuł mistrzyni Wimbledonu. To jest efekt jej owszem talentu, ale także jej wysiłku, jej pracy. Gdybyśmy wzięli tekst oryginalny, zobaczylibyśmy, że tam nie ma słowa osiągnąć. Tam jest słowo kleronomezo. W języku greckim oznacza ono odziedziczyć. Tak zresztą przetłumaczył to ojciec Wujek. Co mam czynić, aby odziedziczyć życie wieczne? Bo życie wieczne się dziedziczy, otrzymuje się. Otrzymuje się w darze od tego, który to życie wieczne ma. Bo czymże jest to życie wieczne? Nam się to kojarzy od razu z życiem tak zwanym pozagrobowym. Nie. Życie wieczne to jest życie tego, który jest wieczny. My mamy życie doczesne, jak sam polski przymiotnik wskazuje, jest to życie do czasu. Natomiast Bóg jest wieczny, ma życie wieczne, nie umiera. I On to swoje życie pragnie nam dawać już tu na ziemi. Nie tylko potem, już tu na ziemi. Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby dać nam życie wieczne, abyśmy, jak powie święty Paweł, stali się Jego współdziedzicami. Syn kleronomoi po, w języku greckim. Współdziedzicami, abyśmy mieli to życie, które i On posiada, już tu na ziemi. I dzięki temu życiu mogli kochać naprawdę.
Co więcej, ten nauczyciel, ten uczony w prawie pyta, co mam czynić? Jezus odpowiada mu pytaniem na pytanie, starając się mu wskazać na najważniejsze przykazanie w prawie. To właśnie, które nie jest przykazaniem narzuconym nam, to przykazanie, które jest tak naprawdę eksplikacją, uwyraźnieniem tego, co jest w naszym sercu, na przykazanie miłości. A miłość to nie jest czyn. Owszem, jak najbardziej miłość wyraża się w czynach, jak najbardziej, ale to jest przede wszystkim postawa, głęboka postawa serca. Bo miłość może się na przeróżne sposoby wyrażać. I te same czyny, które mogą być i są wyrazem miłości, mogą być wyrazem też czegoś innego, jakiegoś oszustwa, markowania miłości. Zapewne wielu z nas się z tym spotkało i poczuło się potem głęboko oszukanymi. A więc nie chodzi o to, żeby coś czynić najpierw, tylko żeby mieć tę postawę, tę postawę, która jest postawą Boga, jest postawą Jezusa Chrystusa i, i którą Pan Bóg nam wlewa do naszych serc przez Ducha Świętego, aby potem wyraziła się w czynach miłości. Ten uczony w piśmie, odpowiadając na pytanie Jezusa, mówi, że to ma być miłość, a więc postawa miłości, życia dla, bo na tym polega miłość, że nie żyje dla siebie, tylko żyje dla kogoś innego, że ma być nie tylko wobec Boga, ale także wobec bliźniego. I, i wtedy Pan Jezus potwierdza, że to właśnie o to chodzi. A on, jak słyszeliśmy, jakby chcąc się usprawiedliwić, mówi, a kto jest moim bliźnim? W tamtych czasach Żydzi uważali, że bliźnim jest tylko drugi Żyd, drugi Izraelita, że obcy poganie to nie są żadni bliźni, a już szczególnie takimi nie są Samarytanie, których szczerze nienawidzili, których omijali, podobnie jak ich omijali Samarytanie. I Pan Jezus daje bardzo przepiękną przypowieść, żeby wyjaśnić, kto, kto jest tym bliźnim, na czym ta miłość prawdziwa polega. I mówi, pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Schodził. To jest bardzo symboliczna rzecz. Szedł z Jerozolimy ku Jerychu. Jerycho od czasów zdobycia ziemi obiecanej uważane było za miasto przeklęte.
Mojżesz, czy właściwie Jozue, zakazał je odbudowywać. Zostało odbudowane w sposób okropny. Hiel z Betel, który je odbudował, odbudował jej na krwi swoich synów. Złożył Bogom ofiarę ze, sta- ze swojego najstarszego syna, aby założyć fundamenty Jerycha. A kiedy je kończył, złożył ofiarę Bogom z własnego najmłodszego syna. Miasto właśnie, yy, które było miastem symbolem. Co więcej, ta droga z Jerozolimy do Jerycha prowadzi w dół, w pobliże Morza Martwego, bo tam jest Jerycho, niedaleko Morza Martwego. To jest droga na pustynię, to jest droga od Boga, od Jego świątyni ku temu, ku temu, co martwe. I nic dziwnego, że ten, kto odchodzi od Boga, także dziś i idzie w kierunku śmierci, tę śmierć po drodze spotyka. Także w naszych czasach ci, którzy odchodzą do, od Boga, wcześniej czy później wpadają w ręce zbójców. Znaczy tych, którzy ich chcą wykorzystać i zniszczyć, jak to się dzieje zresztą i dziś z wieloma, także młodymi ludźmi, poprzez różnorakie nałogi czy inne sposoby wykorzystywania człowieka. I ten człowiek właśnie idzie z Jerozolimy, odchodzi od Boga i spotyka go ten los, którego się można spodziewać. Ci nie tylko go obdarli, nie tylko go wyzyskali, ale jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na wpół umarłego odeszli. Tak to bywa i dziś, kiedy się ten świat wyzyska człowieka, wyssie z niego wszystko, porzuca go. Mówi dalej Pan Jezus, że, że przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Co ciekawe, to polskie słowo minął ma za sobą bardzo interesujące słowo greckie. Anti para elfen. Nie tylko go minął, ale to minął ma jeszcze dwa przedrostki. Minął go, robiąc szeroki łuk wokół niego. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce, zobaczył go i minął. To samo słowo, szerokim łukiem. Czemu oni to zrobili? Czemu się tak zachowali? Czy byli tak z gruntu złymi ludźmi, że nie potrafili pomóc człowiekowi cierpiącemu? Czy ich serce ich nie poruszyło? Czy było z kamienia? Otóż nie.
Oni szli do świątyni na służbę Bogu. To byli ludzie religijni. I przepisy żydowskie, także i dziś, mówią, że nie można służyć Panu Bogu, jeśli się zaciągnie nieczystość rytualną. A najgorsza nieczystość rytualna to jest kontakt z krwią rozlaną i z człowiekiem umarłym czy umierającym. Idąc do świątyni, wiedzieli doskonale, że jeśli się dotkną tego kogoś, może nadepną na plamę krwi, to, to już nie mają po co tam iść. Tym bardziej, że kapłani w świątyni byli losowani. To los wyznaczał, kto miał służbę, sprawować służbę Panu Bogu. Szli tam i nie wiedzieli, w ostatniej chwili dowiadywali się, kto będzie wylosowany. I byli kapłani, którzy nigdy nie byli wylosowani. Ten kapłan, idąc do świątyni, on liczył na to, że tym razem będzie wylosowany. No po co, po cóż by szedł, że on będzie tym razem reprezentantem swojego ludu wobec Boga. Podobnie i ten Lewita. I teraz zaciągnąć nieczystość, to znaczy zwinąć swoje rzeczy i wracać do domu. A więc być może się jednemu i drugiemu serce krajało. No ale myśleli sobie, no może ktoś inny mu pomoże, bo no, dla nas ważniejsza jest służba Panu Bogu. I Pan Jezus wskazuje tutaj bardzo wyraźnie na fałszywą religijność, na fałszywą hierarchię wartości, bo religijność, która zamyka się na miłość, zamyka się na miłosierdzie, nie jest prawdziwą religijnością. Może i nam się to zdarza, że motywujemy właśnie ten brak pomocy drugim właśnie, bo ten ktoś, bo ten ktoś, tak jak ten człowiek w tym przypadku, zasłużył sobie na to, bo prowadził to życie, odszedł od Boga, prowadził życie niegodne i zasłużył sobie, poniekąd cierpi, bo, bo sam tego chciał. Sam to na, na siebie ściągnął. Być może i tak myślimy. Jezus tę postawę piętnuje z całą mocą. I mówi dalej, pewien Samarytanin, ten, który miał powód, aby tamtego obejść, bo tamten leżący tam półumarły był Izraelitą, a Samarytanie, jak mówiłem, unikali Izraelitów, podobnie jak Izraelici unikali Samarytan. Ale wędrując podszedł na to miejsce, zobaczył go, wzruszył się głęboko. To słowo wzruszył się głęboko w języku greckim to jest to samo słowo, zresztą w języku polskim tłumaczeniu na szczęście też, które jest użyte w stosunku do ojca, gdy ten zobaczył swojego syna marnotrawnego. Wzruszył się głęboko. Tam w, w przypowieści o synu marnotrawnym mowa jest o tym, że wybiegł mu naprzeciw, rzucił mu się na szyję i ucałował go.
To jest to samo słowo. Całe wnętrzności się w nim poruszyły, podszedł do niego, opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Być może był handlarzem, może właśnie wiózł oliwę i wino, oliwę i wino, żeby je sprzedać, żeby na tym zarobić, a tymczasem opatrzył mu rany właśnie tym. Wsadził na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go i następnego dnia wyjął dwa denary i dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim staranie, jeśli co wydasz więcej, oddam tobie, gdy będę wracał. Te dwa denary. To nie było mało pieniędzy. Wtedy za cały dzień pracy płacono jednego denara, a więc to były dwie dniówki zarobku człowieka. Dał sporo swoich pieniędzy, nie tylko, że stracił czas, stracił jeden dzień, żeby tamtym się opiekować, to jeszcze dodał swoje pieniądze, aby usłużyć temu człowiekowi. Dla ojców Kościoła ten Samarytanin jest symbolem Jezusa Chrystusa, tym bardziej, że Żydzi, krytykując Jezusa, mówili: jesteś Samarytaninem. Właśnie. Właśnie, ten jest, to jest ta postawa, to jest postawa naszego Pana Jezusa Chrystusa i to jest ta postawa, która jest godna chrześcijanina, czyli ucznia Jezusa Chrystusa, aby być miłosiernym wobec tych, także tych, którzy sobie na swoje nieszczęście, że tak powiem, zasłużyli. I to nas otwiera na dar życia wiecznego. Wchodzimy w postawy Jezusa Chrystusa, wchodzimy w to Boże życie, które Pan Bóg chce nam dawać. Bo to nie jest tak, że ten dar się otrzymuje i się go ma. Ten dar płynie z relacji. Tak jak to jest w Trójcy Przenajświętszej. Jeden z, z największych teologów pierwotnego Kościoła mówi: Jezus Chrystus czerpie życie kontemplując, wpatrując się w przepaści Ojca. Tak i my czerpiemy nasze życie, to życie wieczne, wpatrując się w przepaści miłości naszego Pana Jezusa Chrystusa, który dziś przychodzi do nas, często poranionych, najczęściej z ukrytymi ranami, aby nas leczyć winem i oliwą, opatrywać sobą samym, swoją krwią, abyśmy w Jego ranach znaleźli nasze zdrowie i abyśmy, tak jak mówi na końcu tej Ewangelii, szli i czynili podobnie jak On. Amen.